Szafa gra. Posłuchajcie o mojej rodzince.
Świat według Ludwiczka. Udział biorą January Brunow, Wojciech Paszkowski, Ewa Markowska, Jarosław Boberek, Iwona Rulewicz i inni. Zjazd weteranów.
Naukowcy obliczyli, że przeciętny ośmiolatek spędził już 6 miesięcy życia przy stole, 11 miesięcy przed telewizorem, a całe 3 lata śpiąc.
Podczołgujemy się na strome zbocze. Wszędzie pełno dymu. Porny upał. Jesteśmy blisko szczytu. A tu łup! Pocisk moździerzowy wybuchł mi przed samym nosem. Słuchasz, Ludi?
Niełatwe jest życie ośmiolatka.
Nakładajcie sobie i jedzcie, póki gorące.
Właśnie sobie przypomniałem, jak we Francji przeprowadziłem w warunkach polowych operację nogi mojego kolegi.
Znów się zaczyna.
To było w małej wiosce, Eclair.
Będziesz jadł tłuczone ziemniaki?
A tak, chętnie. Było tak. Gniazda karabinów maszynowych tutaj, tu i tu. Mój kolega Huckleberry dostał się w krzyżowy ogień i zawołał: Andy, nie czuję nóg!
Andy!
Więc wziąłem mój fiński nóż wojskowy i rozciąłem go ciach, ciach, ciach.
Ochyda, idę stąd.
Okazało się, że ma powiększoną śledzionę, więc ją wyciąłem. Zapalenie wyrostka wyciąłem. Pogruchotaną miednicę.
Nie wytrzymam dłużej. Smacznego!
Usunąłem chore narządy i zatkałem dziury po kulach błotem i szyszkami. Pewnie myślicie, że facet tego nie przeżył, ale potem we dwójkę przegoniliśmy Szkopów z całej Riwiery i jeszcze tego samego wieczoru tańczyliśmy kankana w klubie oficerskim.
Chcecie jeszcze?
Mam dość.
Szybko, spóźnimy się.
Obliczyłem, że z 8 lat mojego życia 9,5 spędziłem na słuchaniu wojennych wspomnień taty.
Pan?
<laughs> Trzy, proszę. Mały katarek, co? To mi przypomina desant za liniami wroga we wschodniej Europie. Nie miałem nic, tylko mundur i hełm na głowie. To był koszmar.
No nie.
Służyłem wtedy w 5. regimencie z Cedrowej Górki. Byłem w zwiadzie, rozumie pani. Ale okazało się, że myśliwy stał się zwierzyną.
Gdybym tym kichnięciem nie spłoszył stada bułgarskich gęsi, nie wyzwolilibyśmy wschodniej Słowacji. Na co rezerwa? Idziemy na film?
Raczej na końcowe napisy.
A co, spóźniliśmy się? Jak to się stało?
Zgaduj dwa razy.
To mi przypomina, jak spóźniłem się na występ polowego teatru, bo ścigał mnie litewski ruch oporu.
Za każdym razem, gdy tata otwierał usta, traciłem kolejną cenną godzinę mojego życia. Wolałbym więcej nie słuchać o przygodach taty w piątym regimencie.
Moi kochani, mam zaszczyt ogłosić rozpoczęcie niezwykłego tygodnia. Zbliża się 15. zjazd żołnierzy 5. Regimentu, który wsławił się podczas II wojny światowej.
W szkole przez cały tydzień miał panować bojowy duch. Taki był rozkaz. Wszystko, co robiliśmy, miało związek ze zjazdem. I właśnie wtedy, na lekcji języka angielskiego, zmienił się cały mój światopogląd.
Kto wie, co to znaczy ustny przekaz historyczny?
Dzieje nici dentystycznej.
Dzieje szczoteczki do zębów! Co? Nić jest zabawna, a ze szczoteczki nikt się nie śmieje?
Przekaz ustny to tradycja przekazywana z pokolenia na pokolenie. W związku z 15. zjazdem każde z was przygotuje taką opowieść o tym, co wasz tata albo mama robili podczas wojny. Słucham, Ludwiczku.
Mam jedno pytanie. To praca na stopień? Szafa gra.
Skąd masz pewność, że załapiesz pionę?
Żartujesz? Wiesz, co ja mam w domu?
Półmisek tuczących ciasteczek?
Skarbnicę wojennych opowieści, żyłę złota. 8 lat przynudzania wyda wreszcie owoce.
Andy, co się stało? Ty płaczesz?
To ze szczęścia, kochanie. Dziś jest mój najszczęśliwszy dzień w życiu.
Andy, a dzień naszego ślubu?
Tak, to znaczy nie. To znaczy, co mam ci powiedzieć? A, jasne, że nie. To drugi taki świetny dzień w moim życiu.
Tak właśnie myślałam.
Wyobraź sobie, że Ludi poprosił, żebym mu opowiedział, jak walczyłem w 5. regimencie. Możesz w to uwierzyć?
Ludwiczek?
Otóż to.
Nasz Ludi?
Tak, nasz Ludi.
Naprawdę trudno mi w to uwierzyć.
Jak mnie przełknąć tego twardego klopsa.
Dobrze się czujesz, synku?
Tak, mamo.
Chyba nie chcesz wysłuchiwać tych wszystkich opowieści taty.
Ależ chcę. Postanowiłem je spisać.
Co się tak dziwisz? Syn chce uwiecznić wojenne doświadczenia ojca. Co w tym złego? To będzie początek historii rodziny, historii Andersonów, naszej historii. Prawda, synu?
Jak uważasz?
Cóż za entuzjazm, ludzi. <laughs> Wspaniale. Pisz. Piąty regiment został przerzucony do Finlandii. Skoczyliśmy na spadochronach z samolotu i trafiliśmy pod ogień. Ta, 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 ta. Strzelałem z obu rąk. Ta, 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 ta. Spadochron musiałem otwierać zębami. O tak, o. Ale działo czołgu zacięło się. Spojrzałem w instrukcję, ale wyobraź sobie, ona była po niemiecku. Więc migiem nauczyłem się niemieckiego i odblokowałem działo, zanim wytłukli moich kolegów. Ale piąty regiment utknął. To było okropne. Nie mogliśmy się przedrzeć do lasu niezauważeni. Zupełnie nie wiedziałem, co robić. Wtedy ujrzałem na łące pasące się krowy, więc zacząłem ryczeć co sił w płucach. Spłoszone krowy mogą zrobić sporo zamieszania. Za ten akt odwagi w obliczu wroga dostałem medal Złotego Cielca. Co jest, nie notujesz tego?
Przepraszam, złapał mnie kurcz. Piszę bez przerwy od 13 godzin.
Co to za szkoła? Dlaczego nie uczą ich tam pisać obiema rękami?
Już późno, dużo jeszcze macie?
Niezbyt. Rok 1945, parę miesięcy okupacji i po sprawie.
Może dokończcie to jutro. Ludi rano idzie do szkoły.
Nie, na jutro muszę koniecznie to mieć, na cześć waszego zjazdu.
No właśnie, słyszałaś? Jakiego zjazdu?
Piątego regimentu. To już wasze 15. spotkanie.
Co?
Nie udawaj, że nic o tym nie wiedziałeś.
Koniec na dziś.
Zaczekaj, a co z ostatnim rokiem wojny 1945?
Byłem w karnej kompanii, nie chcę o tym mówić.
Dobranoc, kochanie.
Wojenny złom taty.
W ten sposób kobiety, pracując w fabrykach zbrojeniowych, pomogły pokonać bezbożnego i podstępnego wroga.
Dziękuję, panno Harper. Podziękuj mamie za to inspirujące wspomnienie. A teraz Ludi Anderson.
Usiądźcie sobie wygodnie, bo trochę to potrwa. Mój tata, Andy Anderson, to najznamienitszy kapral piątego regimentu. Światło. Wojna hiszpańsko-amerykańska. Tata zaczął wojskową karierę jako sanitariusz. Przynosił jeńcom listy i tak dalej. To nic dziwnego, że przy takim doświadczeniu, gdy tylko wybuchła II wojna światowa, został powołany do piątego regimentu Cedrowej Górki.
Ktoś ma pytania?
Tak, ja.
Słucham, Melvin.
Zastanówmy się. O 6 rano twój tata był tutaj, sam broniąc winnicy pod Paryżem. W południe był tu, jednym palcem wypierając z Włoch cały pluton. 4 godziny później jechał czołgiem przez północną Afrykę.
Do czego zmierzasz?
Do czego zmierzam? Mnie to wcale nie przekonuje. To niemożliwe.
Nieprawdopodobne. Poza tym wojna z Hiszpanią była w roku 1898, a druga światowa w 1941. Twój tata musiałby mieć już co najmniej 112 lat.
Według mnie wygląda najwyżej na 102.
Powiem ci coś, Ludi. Powinieneś koniecznie sprawdzić wiarygodność opowieści twojego taty.
Spisałem każde słowo. Mam 3 taśmy nagrań.
Ludi, ustal fakty, a jutro przedstawisz nam wynik swojej pracy.
Do poprawy.
Hej, co to ma znaczyć?
Ty mi to powiedz.
Nie rozumiem, o co ci chodzi.
O parę literek do poprawy.
Czego chcą? Mam dokumenty, jestem porządnym obywatelem.
Mam poprawić moją pracę domową o twoich dziwnych opowieściach.
Poprawić pracę? A co jest nie tak? Wstydziłeś się mówić o swoim ojcu? Powiedziałeś wszystko?
A, tak. Tylko mi nie uwierzyli. Pan Lambert powiedział, że nikt nie zdołałby tyle zdziałać.
To samo mówił Ike, wręczając mi medal. Opowiadałem ci?
Oni uważają, że przesadzam.
Trochę to podkolorowałeś, tak? Nie dziwię się. Trochę cię poniosło. Zdarza się.
Czyżby? Tobie też się zdarzyło. To było mnóstwo opowieści. Nie pomyliłeś paru dat? Nie dodałeś zbyt dużo od siebie?
Który to nauczyciel?
Stary pan Lambert
A cóż ten pan Lambert robił w czasie wojny?
szkolił wojsko w higienie.
Jasne. Jak chronić papier toaletowy? Znasz takie powiedzonko? Ci, co niczego nie zrobili, nie wierzą tym, którzy coś zrobili, co?
Opowieści taty są, no wiesz, one mają pobudzać wyobraźnię ludzi.
Więc powiedz, to prawda czy nie?
Twój tata jest artystą, Ludi, i jak każdy artysta w swojej opowieści wkłada całą duszę. Taka jest właśnie prawda.
Czyli prawda jest taka, że za moją pracę mogę się spodziewać wyłącznie pały. Dzięki, że mi to wyjaśniłaś. Pa.
Następnego dnia zaczynał się zjazd. Weterani 5. Regimentu najechali Cedrową Górkę. Jeśli ktoś mógł wyjawić prawdę o przygodach taty, to tylko oni.
Co to takiego?
Cedrowa Górka. Doskonała replika naszej barki desantowej z plaż Normandii.
Tata był w 5. Regimencie. Kapral Andy Anderson. Zna go pan?
Nie bardzo pamiętam.
Duży, małe oczka.
Spiczasta głowa i taki sam podbródek.
Cienka szyja?
Nie, a kim on był? Radiowcem, amunicyjnym, strzelcem?
Poza tym kierowcą czołgu, zwiadowcą, pilotem saperem i chirurgiem. Zoperował wyrostek fińskim nożem wojskowym.
Miał sporo zajęć. <laughs> Może znajdziecie go, kochani, na fotografii w sali weteranów.
Może zaciągnął się, gdy był niepełnoletni.
Przyjął cudze nazwisko. Zupełnie tak, jak zbiegli przestępcy.
No właśnie, a po wojnie wrócił do dawnego.
To możliwe, ale jakoś nie mogę uwierzyć.
Nie dziwię się.
Ja też.
Zdarzały się dziwniejsze rzeczy, prawda?
No, nie.
Ten jest podobny.
Co ty? Tata nie ma ogona.
Ej, nie czepiaj się, chcę ci tylko pomóc.
Tata Ludwiczka mógł zmienić sobie nazwisko, ale raczej nie zmienił się w psa.
Musiałem się z tym pogodzić. Mój tata, powiedzmy, że był dekoratorem wnętrz w wielkiej komnacie prawdy. Tato, jutro wielki dzień, co?
Masz rację, trzeba koniecznie pokryć schron.
A, ty o tym. Ja mówię o waszym zjeździe. Pewnie cieszysz się, że spotkasz kolegów, powspominacie dawne czasy i to, czego nigdy nie zrobiłeś.
Nie, nie chcę tam iść.
Dlaczego?
Nie lubię zjazdów.
Ale do liceum pojechałeś.
Nie mieszczę się w mundur.
Przymierzałeś w sobotę, mama go poszerzyła.
Idę na nabożeństwo.
Jutro jest sobota.
Czyli szabas, zmieniam wiarę.
Czy występowałeś pod innym nazwiskiem niż Anderson?
Tak, mówili na mnie Anderson, marsz zaraz do łóżka, bo się wścieknę.
O, strasznie długie. Dobranoc, śpij dobrze. Może tata mógł z tym żyć, ale ja nie mogłem ścierpieć nazwiska Anderson marsz do łóżka, bo się wścieknę.
Ech, no dobra, powspominajmy sobie teraz wojenne czasy. Jacy byliśmy młodzi.
Nie martw się, właściwie nie kłamał.
Opowiadał zmyślone historie. Jak to nazwiesz?
Przesadą?
Fantazjowaniem.
Puszczaniem wodzów twórczej wyobraźni. No co?
Piąty regiment utknął na pagórku w pobliżu jakiejś dużej farmy.
Ej, Jenny, ja to znam. To jest historia o krowach.
Wróg okopał się za drogą. Wtedy kapral Humperdinck, który wychował się na wsi, zamuczał jak krowa.
Humperdinck?
Pochodził z farmy i wiedział, jaki wydać głos. By spłoszyć stado krów i narobić zamieszania, w którym mogliby umknąć.
Piąty regiment znów na starych śmieciach. Niezłe efekty specjalne.
O, ale szybka ta krowa.
Coś mi to...
Żeby się nie potknęła o wymię.
Biorę twoją łódź, kapitanie. Pali się! Pali się!
Tata? Tata!
Wszyscy jesteście cali? Czy to już cały piąty regiment?
Tak jest, wszyscy są.
Poza jednym, moim tatą, Andy Andersonem.
Anderson? Nie, nie kojarzę.
To on! O tam! Nic ci się nie stało?
Wszystko w porządku.
Ej, chłopaki, patrzcie! Kapral Zadek! Zadek? Chłopie, gdzieś ty się podziewał? <laughs> Znów nas uratowałeś. Na Zadka zawsze można było liczyć.
Mój tato?
To twój tata? Trzeba było od razu mówić.
Mówiłem, Andy Anderson.
Andy?
Ja mu powiem. Jestem kapralem Zadkiem, synu. To przezwisko, no, mam je od początku wojny.
Czemu o tym nie wiem?
Bo było mi głupio. Nie tak chciałbym być zapamiętany. Wszystko zaczęło się na Pearl Harbor.
A nie na Wyspach Salomona?
Na Filipinach.
Nieważne, na jakichś tam wyspach. Byłem kucharzem plutonu i zawsze wstawałem pierwszy. Szykowałem śniadanie, gdy wszyscy spali. Nie miałem zielonego pojęcia, że wróg szykuje się właśnie do ataku. Miałem chyba ciaśniejszą kuchnię niż inni.
I tak właśnie uratowałem cały piąty regiment. Ale nie mogłem siedzieć.
I wtedy zaczęli wołać na ciebie kapral Zadek.
No i tak już zostało.
Bez ciebie ten zjazd nie miałby sensu, Zadek. Znowu nas uratowałeś. <laughs> Wielki powrót Zadka!
Dlaczego nie macie na zdjęciu?
To bardzo proste. Zadek robił tę fotografię.
Jesteś tym wszystkim zawstydzony, rozumiem, synu.
<laughs>
Możesz zmienić nazwisko, poczujesz się lepiej.
O ile tylko zamienię je na Zadek.
Słucham?
Jestem dumny z Zadka, tato.
Chodź, Zadek. To jest Anderson. Już za chwilę będą odsłaniać nasz pomnik.
Poświęcamy ten monument pamięci weteranów 5. Regimentu. Oto nasi bohaterowie u szczytu sławy.
Rety, tato, to naprawdę twoja chwila chwały.
Jej.
Wygląda zupełnie jak żywy.
No nie zupełnie, ale bardzo podobny.
Patrz, jest nawet numer tej kuchni polowej na lewym pośladku, o tam. <laughs>
Jestem z ciebie bardzo dumny. Może w przyszłości i mój Zadek ocali Stany Zjednoczone.
Nie ma obawy. Masz Andersonowy zadek. Wszystko przed tobą.
Wszyscy snujemy marzenia. Ojcowie o synach, a synowie o ojcach. Tata jednak był bohaterem. Tylko nie sądził, że na tym właśnie zależy jego synowi. Ale był w błędzie.
Opowiem ci teraz pewną historię.
Wersja polska, Studio Eurocom. Dialogi i reżyseria Ewa Markowska. Dźwięki montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska.
Słuchasz mnie?
Nie.
I dobrze.
Co to ja?